Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę unboxing bardzo fajnych punktów dostępowych od TP-Linka. Zostałem niedawno partnerem firmy TP-Link, a tutaj od razu pokażę, co my tutaj mamy za fajne sprzęty. AX 3000, taki standard, to jest EAP 650, 3 sztuki. Tym razem nie do żadnego klienta, ale dla mnie. Z hurtowni AB, która ostatnio ciągle mi wysyła w takich wielkich kartonach, nieważne czy bym miał tyle towaru, czy tyle. Wszystko wysyłają mi w takich wielkich. Kilka słów o tych urządzeniach w międzyczasie, kiedy będę wypakowywać. Co my tutaj mamy? Jeden z lepszych punktów dostępowych z serii Omada. Jak ktoś nie wie, co to jest Omada, to jest taka seria biznesowa od TP-Linka, w której skład wchodzi kontroler, punkty dostępowe, takie lub inne, dedykowany router, są chyba dwa modele w tej chwili, R605, obecnie w wersji drugiej sprzętowej, o wiele lepszej niż poprzedni, i tego drugiego modelu nie pamiętam, on kosztuje o wiele więcej. Tu jest taki schemat mniej więcej jak to ma działać. Mamy kontroler, możemy mieć wiele sieci sprzęgniętych w jedną dużą firmową, czyli łączymy centralę firmy z jakimiś jego tam oddziałami, biurami, wszystko może być w jednej sieci, żeby nie trzeba było specjalnie VPN-ów na klientach uruchamiać, tylko cała sieć w biurze jest za VPN-em na przykład już zrobiona. Też takie rozwiązania już klientom wrzucałem. I tutaj, tak jak widzimy, mamy kontroler albo sprzętowy, taki mały, albo zainstalowany na Windowsie lub Linuxie. Jest jeszcze wersja w chmurze, nie miałem okazji korzystać. Switche też oczywiście są w tej serii. Wypasione switche z PoE, oczywiście zarządzalne, no bo tutaj na tych punktach dostępowych możemy rozsiewać kilka sieci, kilka SSID, każdy do innego VLANu, to znaczy, że mam sieć domową, obok jest nadawana sieć dla gości, czy tak dla klientów, też tak mam tutaj u siebie zrobione i dzięki temu mogę odizolować całkowicie dostęp, czyli klienci nie mają dostępu do mojej drukarki, do mojego telewizora, do serwera, do czego tylko zdefiniuję. Bierzmy się za otwarcie. To jest oczywiście jeden z lepszych modeli, tam wyżej są chyba EAP 660 HD i 670. Zdaje się, że to jest najlepszy model, który ma jeszcze gigabitowe wejście na kabel. Te wyższe już mają po 2,5 gigabita, ale to ciężko gdziekolwiek wykorzystać. Oczywiście też polecam, bo to tutaj mamy oczywiście standard AX. Te ze standardem AC też jeszcze są bardzo fajne. EAP 225, taki podstawowy model. Miałem 245, właśnie będą zastąpione tym. I tutaj właśnie Mesh Technology, tak, płynne przełączanie, wszystko, wszystko jest. To jest naprawdę wypas. Zapomnijcie o UniFi czy tam innych takich rozwiązaniach. To jest tańsze, tak samo dobre.
Myślę, że nie ma sensu, nawet przy dodatkowo obecnych ciężkich dostępnościach tamtych urządzeń nie ma co się zastanawiać. Wiadomo, że jestem partnerem TP-Linka od niedawna, mogę też Wam zaproponować do Waszych firm takie rozwiązania w całkiem dobrych cenach, lepszych zdecydowanie niż w ogólnodostępnych sklepach. Także wiadomo, że będę to polecać, ale ja już to wcześniej polecałem, zostałem partnerem dlatego, że polecałem, a nie, że nie odwrotnie. Dobra, wracając do samego urządzenia EAP 650, takie ładne UFO. Co my tu mamy za wejścia? To jest zastanawiające. Pojawiło się wejście na zasilanie 12V i pojawił się zasilacz. Możecie się zastanawiać, po co taki zasilacz. Ja już mówię, dowiedziałem się od mojego opiekuna w TP-Linku, że ludziom, którzy montowali takie punkty dostępowe gdzieś w obiektach, gdzie było ich, nie wiem, 50, zostawało im 50 tych kostek PoE injektorów. Nie były zupełnie potrzebne, dlatego TP-Link nie daje zasilaczy takich, ale dają teraz takie. No i musiałem dokupić, bo w jednym miejscu u mnie będę musiał użyć, bo nie mam switchy z PoE, bo nie potrzebuję aż tylu. W dwóch miejscach to da radę, a w trzecim taki PoE injector od TP-Linka został zakupiony już wcześniej. O, złapało. Będzie widać model, a dopiszę tutaj. Będzie to widać. No i zostawały im. No teraz będą zostawać im takie zasilacze. Wiadomo, że przez PoE jest wygodniej to zasilić. Poza samym urządzeniem mamy o takie małe coś do zamontowania na ścianie lub na suficie, jak komu wygodnie, czyli montujemy to tak i po prostu urządzenie do tego przykręcamy. Jakoś tak tutaj, żeby załapało. Co w zestawie montażowym jeszcze jest? Jakieś śrubki do tego. O, takie z podkładkami. Ja mam w jednym miejscu w domu szafę rack 10-calową i mam do niej EAP 245, wejdzie ten i po prostu sobie przez dziurki od szafy rakowej z dołu to przywieszę, nie będę musiał nic wiercić. W innym miejscu mam po prostu do deski, także też nie będzie problemów. W trzecim miejscu tutaj, no to tak do tej ściany, którą mam tu, o, do takiej ściany z Nida Gips też nie będzie żadnego kłopotu, żeby to powiesić. No i ten zasilacz PoE tutaj będzie mi potrzebny. Jakie prędkości z tego uzyskamy? Z 245, czyli w standardzie AC, udawało mi się uzyskiwać około 400, 500, nawet czasami 600 megabitów w obie strony. Z tego powinno być nieco więcej. Według standardu no, powinno gigabit pociągnąć, ale czy będzie? Już miałem jednego u siebie takiego, chwilę testowałem, 800 tak było. Powiedzmy, że będzie pewnie 800 megabitów w obie strony.
Przy okazji powiem z ciekawości, kiedyś u jednego klienta na Liveboxie 6, na gigabitowym światłowodzie z Orange udało mi się uzyskać 1000, co mi się w domu nie udało na moim gigabicie, nawet po kablu, bo kablem mamy 940, 950, a tam normalnie po Wi-Fi 1000 się pokazał, była jedyneczka z przodu. Takie dostajemy jeszcze tam ulotki o tym, co tutaj, jakie są modele dostępne i tych switchy i w ogóle wszystkiego, co się integruje z Omadą, co się nie integruje. Ja jeszcze mam trochę ulotek jako partner, które też sobie pozamawiałem. Także za chwilę sobie zacznę zmieniać, wieszać i będę mógł później nagrać Wam test, jakie prędkości tak naprawdę idzie na tym uzyskać. A jeszcze na koniec jednak pokażę, jaki wynik na speedteście mi się uda uzyskać. Tu są moje 245 EAP-y zdemontowane. Tu oczywiście kartoniki już mam w trzech miejscach założone. No i sprawdźmy. I uwaga, mam sieć zrobioną tylko na 5 GHz. Nie będzie mogła na 2.4 działać. I szerokość kanału 160 MHz ustawiłem, wymusiłem na tych urządzeniach, żeby nie robiła automatycznie. Lecimy z tematem. Przypominam, to jest połączenie bezprzewodowe. Tu o, do takiego EAP-a. No idzie całkiem przyjemnie. I przypominam, laptop z kartą sieciową AX210 od Intela. Karta wypas, stówkę kosztuje, także żaden wielki wydatek. A jeszcze specjalnie test kabelkiem puścimy sobie. Dobra, kabelek podłączony, żeby nie było wątpliwości. O, tak sobie jest. I puszczamy speed test na kablu. Oczywiście robię speed test na stronie Inei, bo mam od nich łącze, więc dla pewności, żeby mieć faktyczny pomiar, bo jak zrobiłbym na speedtest.net, wybrałoby mi jakiś inny serwer, nie zawsze osiągnie takie wyniki. A chcemy jednak sprawdzić, jak to będzie w rzeczywistości, ile faktycznie to Wi-Fi wyciąga. Jest podobnie, no, ciut lepszy download się udało uzyskać, chyba nieco gorszy upload. No. Jeszcze odpinamy kabelek. Włączam Wi-Fi. Jest. Hops.
No już aż tak dobrze nie idzie. Ale i tak lepiej niż w standardzie AC, bo tam bym miał pewnie 500 maksimum, 550 może by się udało. No tak to mniej więcej wygląda. Można wznowić jeszcze raz dla pewności. No i to by było na tyle. Cześć.